Halo, dzień dobry, witajcie moi kochani. Zobaczcie, Adusia w aucie, tutaj Grzegorz, Agatka też gdzieś się chowa. No i ja, słuchajcie, jedziemy dzisiaj <clears throat> w ostatni dzień wakacji. W jeden ostatni dzień wakacji, jest dzisiaj niedziela, pojedziemy sobie na baseny termalne ze znajomymi. Skorzystamy z tego, że jeszcze jest to wolne. To już jest ostatni moment, ostatni dzwonek. Podejrzewam, że dzisiaj na basenach termalnych będzie bardzo dużo ludzi, ponieważ każdy korzysta z ostatniego dnia wakacji, a te termy, na które się wybieramy, to są termy chochołowskie i one są zawsze bardzo, ale to bardzo oblegane. No zobaczymy, miejmy nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Tak, Adusiu? Adusia nieuczesana, trzeba związać włosy, niewyspana, ale chyba szczęśliwa. Przyjechali, dojechali, kochani, termy chochołowskie. Bardzo dużo ludzi, bardzo duży ruch, ale to standard. Spodziewałam się i tego. Zaraz sobie wejdziemy do środka, przebieramy się i cieplutka woda.
Nie wiem, czy na małego czy na Agatę.
No, już mam zdjęcie.
Jestem na dworze, kochani, jest bardzo zimno, ale trochę wyszło słońce, a ciało mam mokre, więc wiadomo, dlaczego tak jest. Zbieram klapciuchy, picie i zaniosę sobie wszystko do szafki, żeby to mi gdzieś nie zginęło. Wiecie, jak to jest, to różnie to bywa z tym. Pogoda pięknie, słuchajcie, wyświeciło słoneczko nam teraz. Dzień dobry, kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj jest rozpoczęcie roku szkolnego. Dzisiaj mamy poniedziałek, pierwszy, drugi, trzeci, dzisiaj jest 4 wrzesień. Adusiu, pokaż się moim widzom. Ada idzie, słuchajcie, na rozpoczęcie. Założyłam jej tą sukieneczkę z Pepco. Zaraz wam zresztą pokażę, odwrócę.
Rozpoczęcie roku szkolnego u nas jest o godzinie 9. Bardzo jestem ciekawa i bardzo się cieszę, że miałam możliwość dzisiaj iść z nią do tej pierwszej klasy na rozpoczęcie, żeby się nie stresowała, żeby się nie bała, żeby, wiecie, była z mamą w razie czego. Słuchajcie, ja się też wszystkiego dowiem, jak tam z tymi książkami i w ogóle, jak to będzie wyglądać już w tym takim przedziale szkolnym, a nie przedszkolnym.
Mama, a jak będę miała 9 lat, to do której będę chodziła, jak będę miała 9 lat?
Nie wiem, chyba trzeciej klasie będziesz. No dobra, kochani, już wam pokazuję tą moją Adusię. Adusiu, odstaw hulajnogę, odstaw tu. Już, szybciutko.
8 do
Adusi założyłam przepiękne buciki. Kupiłyśmy je w CCC. Do tego, słuchajcie, sukieneczka z Pepco, jeansówka wskakuje, włosy rozczesane. Możemy iść na rozpoczęcie? Możemy. Czekaj, Adusiu, poczekaj, poczekaj, zatrzymaj się.
O Boże.
Wyciągnę ci rękawek. Dobra.
I tak zawsze zrobię.
I tak zawsze.
Mama, jedna kurtka jest niewygoniona.
Co jest? Jakaś kurczę, słuchajcie.
A wszystkie są zamknięte.
I z zaprania, kochani, dzisiaj zaprania, a prania mam mnóstwo, ponieważ w weekend troszeczkę porządziliśmy, a mianowicie, słuchajcie, w sobotę naprawdę miałam sporo rzeczy takich innych do ogarnięcia, typu jakieś tam zakupy. W piątek miałam znajomych, a w niedzielę pojechaliśmy, słuchajcie, na taką jednodniową wycieczkę, taki trip zrobiliśmy sobie do Zakopanego. Pojechaliśmy na, słuchajcie, baseny termy chochołowskie z paczką super fajnych znajomych i to był bardzo, ale to bardzo udany dzień i bardzo atrakcyjny, w sensie bardzo dużo żeśmy w ciągu jednego dnia ogarnęli. Między innymi właśnie byliśmy na tych termach chochołowskich, gdzie było super, mimo że było bardzo, ale to bardzo dużo ludzi. Ale kochani, na tych termach jak byliśmy, to była burza. I to nie jedna, co jakiś czas, jak chcieliśmy, na przykład byliśmy na zewnątrz w basenach, to zaczęło błyskać, zaczęło, słuchajcie, grzmieć i były też pioruny, więc szybciutko ratownicy zganiali wszystkich do środka i nagle robiło się tak bardzo dużo ludzi w środku, klapek wszędzie, słuchajcie. No ale spodziewałam się tego właśnie, że będzie koniec wakacji, to na pewno będzie bardzo dużo tam ludzi. Później pyszny obiadek, a na koniec zrobiliśmy sobie jeszcze taki wypad, przeszliśmy sobie taką ścieżką, trasą, szlakiem. Niestety tam zastała nas burza, więc musieliśmy też dosyć intensywnie wracać i szybko. Jak wracaliśmy w ogóle z Zakopanego autobusem. Jak wracaliśmy z Zakopanego, słuchajcie, również zastała nas burza.
Bardzo był duży, intensywny deszcz, grad i to kilka razy, więc w ogóle, słuchajcie, taka wycieczka z przygodami, ale naprawdę bardzo mi się podobało. Te chmury powodowały na tle tych gór przepiękne, słuchajcie, widoki. Nawet tam udało mi się kilka właśnie takich zdjęć zrobić. Jak się uda, to wstawię, jak się nie uda, to nie wstawię. Kochani, do rzeczy. Dzisiaj jest poniedziałek, pierwszy dzień roku szkolnego. Ada zestresowana troszeczkę była, wiecie, podekscytowana, no bo idzie do szkoły już nie do zerówki, tylko do pierwszej klasy. Ja się przyznam szczerze, że też się stresowałam, ale może nie tym faktem, wiecie, że coś jest nie tak, że na przykład boję się, obawiam się, nie, po prostu dla nas jest to coś nowego. Już wiecie, nie zabawa, a nauka. Odebrałyśmy dzisiaj książki, wszystko fajnie było zorganizowane. Każda klasa miała przygotowane swoje książki, ćwiczeniówki. Ada również swój komplet dostała. Dostaliśmy również loginy i hasła do Librusa, do Teamsa, bo nie było jeszcze na 100% pewne, czy nasze dzieciaki wrócą do szkoły właśnie jutro, ze względu na przedłużający się remont w szkole powakacyjny. Więc to też u mnie potęgowało taki jakby stres i niepokój, jak to będzie, bo wiecie, no jak z pierwszoklasistką, słuchajcie, logować się, prowadzić lekcje, jak mnie w domu nie ma. Przeważnie albo by była babcia, może Agatka, może, nie wiem, moja Ania, no wiadomo, jakoś byśmy to ogarnęły. Na chwilę obecną też nie posiadam żadnego tabletu, ani laptopa w domu, ani też komputera takiego stacjonarnego. Był, ale już naprawdę wiekowy, więc żeśmy go zdemontowali i na ten moment nie był nam potrzebny żaden taki, wiecie, sprzęt. I też musiałabym sobie albo to wszystko ogarnąć na telefonie, albo po prostu jechać i coś kupić, wiecie, na szybko. A takie, wiecie, szybkie zakupy, takie na już, na ten moment, bo musi być, to niekoniecznie. Ja się przykładam do zakupu laptopa konkretnego, ale to nie teraz, może w przyszłym roku. Też obiecałam Adzie na urodziny tablet, ale to też jeszcze do tych urodzin troszkę jest, więc musiałabym po prostu ten prezent przyspieszyć. Ale na szczęście, słuchajcie, właśnie dostałam informację, że te zdalne są odwołane, więc dzieciaki wracają jutro do szkoły. Ja się bardzo cieszę, bo wszystko jest zgodnie z moim planem, czyli wzięłam sobie urlop tak, żeby dzisiaj być na rozpoczęciu i jutro na zaprowadzeniu Ady do szkoły w ten pierwszy dzień takiej prawdziwej, słuchajcie, szkoły pierwszoklasistki.
I teraz tak, dostałyśmy te książki, pojechałyśmy od razu kupić okładki na te książki, bo jak ćwiczeniówki nie są do zwrotu, to są książki do zwrotu. Później na koniec roku szkolnego chciałabym, żeby te książki były, wiecie, nie pozawijane, nie wyamortyzowane, więc okładka jest jak najbardziej potrzebna. I co? I mamy książki, kochani, mamy wszystkie rzeczy, które nam są potrzebne do szkoły. Jutro wyszykuję Adę i też mam intensywny dzień, a jaki, kochani? A taki, że jutro najprawdopodobniej będziemy przenosić wszystkie meble Agatki z poddasza do pokoju tego nowego, bo już jest zakończony. Przykręciliśmy karnisze, przykręciliśmy roletę, przykręciliśmy... Co przykręciliśmy? Karnisze, żylandory, Boże, dwa żylandory. Więc tam wszystko już jest prawie pokończone. Grzegorz dzisiaj kończył montować drzwi. Jeszcze zostało tam chyba odrobinę ościeżnicy założyć, ale drzwi już wiszą. Pianka już wyschła, więc tylko tam posprzątać, słuchajcie, i możemy działać z meblami, a jest ich trochę. I tak jak mówiłam, są dosyć ciężkie, bo to są te meble z Voxa, więc one naprawdę trochę ważą. No nie wiem jak to będzie, bo ja ten kręgosłup też tak teraz bardzo oszczędzam. A chciałabym mu pomóc, żeby się sam z tym wszystkim nie siłował. No będzie też Agatka, bo jutro ma wolne, więc w trójkę jakoś damy radę. Dobra, wieszam to pranie, rozgadałam się. Słońce dzisiaj piękne, także wszystko mi pięknie schnie. A tych rzeczy naprawdę już jest sporo, dużo. Ja nie wiem, skąd mi się to pranie tak produkuje non stop, że ja nie nadążam, słuchajcie, z tymi pralkami. Przecież ja nie mam gromadki dzieci, mam tylko dwoje dzieci i męża.
Całe moje pranie jest zebrane, a mokre powieszone, więc jeszcze jedna taka dosyć ciężka rzecz mnie czeka, mianowicie wyplewienie z chwastów ogrodu, ponieważ w miejscu, gdzie były ogórki, one już wyschły, słuchajcie, obeschły, już nic tam prawie że nie ma. Może tam jakieś pojedyncze sztuki, ale bardzo, bardzo dużo chwastu. Chcemy go wyrwać. Ja chcę go dzisiaj wyrwać. Może się uda i ewentualnie pozbyć się zarośniętych właśnie tych miejsc, właśnie na chwast, znaczy na chwast. Chciałabym się pozbyć tego chwastu i Grzegorz przejechałby może glebogryzarką i tą ziemię tak jakby, wiecie, uprawił, żeby tu już żadne chwasty nie rosły, a żeby była przygotowana właśnie ta część ogrodu na zimę. Ale słonko świeci, ja w ogóle was nie widzę, a teraz was trochę widzę. Dzisiaj też oberwałam kolejną porcję malin. Myślę, że też gdzieś z 1,5 litra było. Wszystko pomroziłam w woreczki na te takie, mówię, gorsze czasy. Już ich mam naprawdę sporo, ale cieszę się, że są. Może i też przyjdzie taki moment, że jak już wszystko sobie pomrożę i będzie tego tak bardzo dużo, to może zrobię jakieś, nie wiem, słoiki, może z malinkami, w sensie sok do herbaty na zimę. Mam na myśli, słuchajcie, właśnie tą część ogrodu, która była usłana, miałam powiedzieć, <clears throat> ogórkami, a tu teraz same, słuchajcie, chwasty. Dobra, póki tu jest cień, właśnie póki folia zasłania słońce, w tym miejscu, gdzie są te ogórki, były te ogórki, to będzie mi się po prostu lżej plewiło, nie na szczerym słońcu, ale oczywiście cieszymy się, że słonko jest, świeci i daje nam, słuchajcie, takie, wiecie, takie pozytywne nastawienie, bo jednak słonko to sama, słuchajcie, pozytywna adrenalina, pozytywne nastawienie do czegokolwiek, do robienia czegokolwiek. Matko, patrzę, co tu mnie czeka.
I co, moi drodzy, się udało wyplewić? Sporo, słuchajcie, powyrywałam chwasty, powyrywałam te stare ogórki, aż tego tyle. Zaraz zobaczycie jeszcze, co udało mi się zrobić. Tutaj też wyplewiłam sporo, zobaczcie, było bardzo dużo zarośniętego chwastu. Zostały tylko teraz boróweczki. Miałam wrażenie, że wręcz ten chwast zadusił te borówki. Jutro najprawdopodobniej Grzegorz przejedzie glebogryzarką zarówno tam, jak i tutaj i już będzie w miarę godnie wyglądać.